Witajcie, kochani. Nie ma sensu mówić o tym, co na przykład ciekawego jest na kanałach włoskich, bo obecnie mogę Wam to przekazać po prostu w formie streszczenia, także zachęcam. Jeśli możecie, to czytajcie, bo są tam wiadomości z reguły bardzo interesujące, których się nie znajdzie w polskich mediach albo znajdą się później. Także serdecznie zapraszam. Jeśli możecie, to lajkujcie, bo to zawsze kanałowi pomaga. Natomiast ja chciałam się skupić na omówieniu spraw, które, o których być może wszyscy słyszeli, ale nie zdają sobie dobrze sprawy, o co właściwie chodzi. I dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o efekcie motyla, o którym zapewne słyszeliście i który podsumowuje się, że jak motyl, motyl machnie skrzydłami w Amazonii, to w Teksasie jest tornado. To oczywiście <laughs> jest totalna bzdura, natomiast warto zastanowić się, skąd się wziął w ogóle ten efekt motyla i jaka jest historia tej, tego efektu właśnie w nauce. A mianowicie pojęcie efekt motyla narodziło się w latach sześćdziesiątych, kiedy to meteorolog Edward Lorenz zauważył, że nawet minimalna zmiana w danych wyjściowych wprowadzanych do symulacji modelu, i chodzi na przykład o różnicę do, na trzecim miejscu po przecinku, czyli możecie sobie wyobrazić, jak mała jest to zmiana, ale nawet taka zmiana może spowodować kompletnie wynik symulacji pogody. Czyli na przykład ktoś pomyli się o no, jedną tysięczną stopnia i okazuje się, że wynik jest zupełnie inny. I tutaj trzeba przyznać, że nadal usiłuje nas się karmić czymś, co jest określane jako nauka, a nauką wcale nie jest. A mianowicie chodzi o to, że jesteśmy w stanie zrobić prawidłowe symulacje, prawidłowe modele i okazało się, że to jest absolutnie pozbawione podstaw, czyli od strony naukowej wszystkie symulacje, jakimi nas karmiono, mówiąc o na przykład zarazie, to nie jest nauka. To jest po prostu szarlataneria, ponieważ nauka właśnie wykazała nieodwołalnie, że minimalne nawet zmiany w danych wyjściowych, czyli te, w tym, co wprowadzamy do symulacji, jest, może spowodować ogromne zmiany. Dlatego z reguły nadal trudno o długoterminową prognozę, która byłaby oparta na przesłankach naukowych. Niektórzy to starają się robić takie prognozy, opierając się chociażby na dawnych przekonaniach, dawnych znakach natury, że na przykład jak wrzosy wysoko rosną i podczas kwitnienia, no to wtedy będzie dużo śniegu zimą. Także no cóż, to opiera się tylko na praktyce, natomiast być może ktoś kiedyś wytłumaczy to naukowo. Ale w każdym razie odkrycie efektu motyla podważyło wiarę, że świat złożonych systemów da się dokładnie przewidzieć, jeśli tylko zbierze się wystarczającą ilość danych. Nie, to wcale nie o to chodzi, że trzeba mieć wystarczającą ilość danych, bo minimalne odchylenie, minimalny błąd tych danych, nawet pojedynczych danych, może spowodować zupełnie inny przykład. I efekt motyla oznacza w gruncie rzeczy wrażliwość systemu na warunki początkowe. Drobne zaburzenia prowadzą do nieproporcjonalnie dużych skutków. I nie chodzi tu o jakieś magiczne połączenia, tylko po prostu o czystą matematykę, o naturę systemów nieliniowych. W takim świecie nie da się przewidzieć przyszłości z pełną dokładnością, nawet jeśli znamy niemal wszystkie składowe elementy. I tutaj warto zastanowić jak się, jak to działa w praktyce. No więc efekt motyla odkryto, badając pogodę i rzeczywiście jest to najbardziej klasyczny przykład, a mianowicie minimalny błąd pomiaru wilgotności czy temperatury w jednym miejscu może sprawić, że będzie zupełnie inny układ frontów pogodowych kilka dni później. Dlatego właśnie prognozy nadal są krótkoterminowe, a im dłuższe, no to tym większa loteria. Ale jak powiedziałam, efekt motyla nie dotyczy tylko meteorologii. Weźmy na przykład ekonomię. I tutaj jeszcze powiedzmy sobie ciekawsze elementy tego, a mianowicie jedna niespodziewana wypowiedź polityka, czy pomyłka na przykład w raporcie gospodarczym, a nawet zwykła plotka na rynku może uruchomić panikę albo euforię inwestorów i co przekłada się na y, prawdziwe miliardy, na, na obrót, na wysokość cen ak- akcji. Także no, po prostu sprawy absolutnie niezwiązane z ekonomią, nawet zwykłe przejęzyczenie, czy no plotka, czy jakieś wydarzenie związane na przykład z, ze śmiercią osoby związanej pośrednio nawet ze światem ekonomicznym. Także tu też wszystko może się zmienić dosłownie z jednej chwili na drugą. Kolejna sprawa, no to chociażby ekosystemy.
Wprowadzenie jednego gatunku do istniejącego ekosystemu potrafi praktycznie zniszczyć równowagę przyrody. I tutaj mamy przykłady. Królika sprowadzono do Australii po to, żeby myśliwi mieli do czego strzelać podobno. Z drugiej strony norka amerykańska dotarła do Europy. Widzimy to także w przypadku roślin. Na przykład w moich okolicach widać, jak nawłoć amerykańska wygryza podobny gatunek, czyli nawłoć polską, nawroć europejską, dlatego że jest bardziej ekspansywna, bardziej odporna, lepiej znosi niskie temperatury, także po prostu nasze rodzime gatunki zanikają po prostu, ponieważ te importowane są o wiele bardziej inwazyjne i lepiej się dostosowują do warunków środowiskowych. Kolejna sprawa, gdzie możemy zauważyć skutki efektu motyla, to na przykład transport i logistyka. Wyobraźcie sobie, że nawet niewielki wypadek, jakaś stłuczka na autostradzie, która zablokuje jeden pas, albo nawet spóźnienie się kierowcy ciężarówki, może uruchomić całą kaskadę opóźnień i może się skończyć na przykład z problemami, jeśli chodzi o dostępność produktów w magazynach, sklepach, czy nawet jeśli chodzi o ich produkcję, prawda? Bo, bo nie dojadą surowce, więc no po prostu nie można nic produkować. Ale także to właściwie można powiedzieć, widzimy efekt motyla na każdym kroku, nawet w życiu codziennym. Jakaś drobna decyzja albo nawet nieodebrane połączenie telefonowe, telefoniczne może zadecydować o jakichś ogromnych zmianach, wpłynąć w wyjątkowy sposób na nasze życie. Nawet drobiazg. No, dajmy, wyobraźmy sobie, że komuś zepsuje się samochód albo, albo zabraknie benzyny, nie przyjeżdża do domu, a w międzyczasie był na przykład wybuch gazu. I ta osoba, gdyby się znalazła na miejscu, mogłaby nie przeżyć, natomiast dzięki spóźnieniu uratowała życie. Takich sytuacji jest bardzo wiele, widzimy je na każdym kroku. I musimy sobie zdać sprawę, że efekt motyla wskazuje nam w naukowy sposób, jak bardzo świat jest skomplikowany, ale przede wszystkim nieprzewidywalny. I każdy, kto nas przekonuje, że wszystko można przewidzieć, ustalić i zaplanować ze stuprocentową pewnością, po prostu postępuje wbrew nienaukowo.
I tu warto stwierdzić, że małe działania mogą mieć dużą wagę. Nawet jeśli w chwili podejmowania decyzji mogą wydawać się zwykłą błahostką. Przypomina też, że kontrola nad wszystkim jest iluzją, że nigdy nie da się wszystkiego w stu procentach zaplanować, przewidzieć i podporządkować sobie. Także planowanie musi zawsze być bardzo elastyczne. I co z tego wynika dla człowieka? No po prostu trzeba zawsze działać rozsądnie i uważnie, nawet w drobnych sprawach i przy przewidywaniu nie należy nastawiać się na sto procent. Zawsze należy uwzględniać, no powiedzmy sobie, czynniki niezwiązane z naszą wolą. Ważne jest budowanie dobrych nawyków, ponieważ małe gesty co, powtarzane codziennie mogą stworzyć coś, co możemy określić jako kumulację. I pamiętajmy, że jeden dobry instynkt może zmienić bardzo wiele, że czasami wiara jest ważniejsza niż dobra znajomość rachunku prawdopodobieństwa. Także po prostu chciałam zwrócić na to waszą uwagę, na to, że zdolność opanowania i panowania nad wszystkim jest fikcją. Dlatego miejmy nadzieję, że no, zła nie da rady narzucić. I to na tyle, kochani, proszę, jeśli możecie, starczy jeden mały komentarz, żeby materiał dotarł do innych. Raz jeszcze zachęcam do czytania postów. Do miłego usłyszenia.